Witajcie. Dzikie zwierzęta nie tylko wspólnie z nami zamieszkują planetę, ale często przychodzą nam na ratunek, gdy wpadamy w tarapaty. Wszyscy za naszych najlepszych przyjaciół uznajemy psy i koty, ale dzikie stworzenia również wykazują niezwykłą inteligencję i życzliwość. Przychodzą nam nawet z pomocą. My, ratując dzikie zwierzęta, działamy instynktownie i nawet nie myślimy o tym, czy nam się to opłaca. Ale czasami zdarza się, że dobre uczynki powracają do nas po wielu latach, zaszczepiając w naszych sercach wiarę w zwycięstwo dobra nad złem. Główna bohaterka dzisiejszego filmiku wiedziała z własnego doświadczenia, że okazana zwierzętom dobroć nie przedawnia się i na zawsze pozostaje w ich pamięci. W ciepły czerwcowy poranek mieszkanka pewnej syberyjskiej wioski szła na przystanek autobusowy, aby dojechać do centrum pobliskiego miasteczka. Chcąc skrócić sobie drogę, dziewczyna poszła przez las, znaną od dzieciństwa ścieżką. Od przystanku dzieliło ją najwyżej 100 metrów zalesionego terenu. Nagle z zarośli prosto na nią wyskoczył niepozorny mężczyzna, który rozglądając się ukradkiem na boki, wyjął nóż i rzucił się na nią. Dziewczyna zbyt późno zauważyła niebezpieczeństwo i mężczyzna fizycznie silniejszy od swojej ofiary natychmiast powalił ją na ziemię, żądając pieniędzy i kosztowności. Po otrząśnięciu się z początkowego szoku dziewczyna zaczęła rozpaczliwie krzyczeć. Niestety okolica była odludna i tylko cud mógł ją uratować. Gdy sytuacja wydawała się już beznadziejna, z najbliższego zagajnika nagle dobiegł trzask łamanych gałązek i stukot kopyt. Złodziej, słysząc za plecami dziwne dźwięki, odruchowo obejrzał się za siebie i wtedy coś z ogromną siłą uderzyło go w klatkę piersiową. Wszystko wydarzyło się tak szybko, że złoczyńca nie zdążył nawet zareagować, tylko wypuścił z ręki nóż i padł nieprzytomny na plecy. W tym czasie przerażona dziewczyna mogła wreszcie złapać oddech i lepiej przyjrzeć się swojemu wybawcy. Ku jej wielkiemu zdumieniu na ratunek ruszył jej okazały jeleń o wspaniałych, rozłożystych rogach. Dziewczyna przyjrzała mu się dokładniej i wtedy zauważyła na nodze jelenia dziwny guz. Takiej narośli nie sposób pomylić z czymś innym. I dziewczyna pracująca w klinice weterynaryjnej od razu rozpoznała w niej ślad zagojonego złamania.
W międzyczasie rabuś próbował uciec z miejsca zdarzenia, nieporadnie wstał, zrobił kilka kroków, ale znów upadł z jękiem na ziemię, trzymając się za połamane żebra. Dziewczyna wyjęła telefon i zadzwoniła na policję. A potem, patrząc w wielkie oczy jelenia, zaczęła cicho płakać. Przypomniała sobie, jak wiele lat temu podczas zbierania grzybów w lesie przypadkowo natrafiła na beczącego rozpaczliwie małego jelonka. Jak się okazało, nóżka malucha utkwiła w króliczej norze i uległa złamaniu. W pobliżu, żałośnie parskając, kręciła się jego matka, ale nie mogła pomóc małemu. Dziewczyna była wtedy jeszcze bardzo młoda i nie miała pojęcia, jak postępować w takich przypadkach. Ale pobiegła po pomoc do miejscowego weterynarza, który opatrzył ranę zwierzęcia i założył mu gips. Do chwili wyzdrowienia jelonek mieszkał u weterynarza w stodole z małymi owcami. Przez ten czas dziewczyna odwiedzała go codziennie i karmiła różnymi smakołykami. Gdy rana się zagoiła, weterynarz wypuścił jelonka z powrotem do lasu, gdzie czekała na niego matka, która każdego ranka wychodziła na skraj lasu. Od tamtej pory minęło wiele lat, a dziewczyna nigdy więcej nie zobaczyła uratowanego przez siebie zwierzęcia. Natchniona tym zdarzeniem, poszła na studia weterynarii, aby móc pomagać zwierzętom. A teraz, patrząc w oczy swojego wybawcy, rozpoznała w nim tego maleńkiego jelonka, którego kiedyś spotkała na leśnej polanie. Oczywiście trudno powiedzieć, czy jeleń rozpoznał dziewczynę, czy był to zwykły zbieg okoliczności, ale bez wątpienia zwierzę pomogło człowiekowi w trudnej sytuacji. W końcu dobro prędzej czy później powraca do osoby i to niekoniecznie ze strony człowieka. I to wszystko na dziś. Łapki w górę, subskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia wkrótce.